Pytacie się mnie, kiedy Rezi wrzuci film z mrówkami. Ja mogę wam tylko odpowiedzieć, skąd mam wiedzieć? Ale jeżeli chcecie zobaczyć mrówki Reziego, to zapraszam, bo mam ten sam gatunek, więc... A teraz przejdźmy do moich mróweczek, które są tymi samymi mrówkami, co ma Rezi. I to są Aphaenogaster senilis. I te mróweczki są chyba jednymi z takich ciekawszych mróweczek, jeżeli chodzi o ich aktywność na arenie, bo możecie zobaczyć, ile ich tutaj teraz biega. Ogólnie są mróweczki bardzo wygłodniałe, więc za chwilę zobaczycie, jak będą sobie polować. Ale chciałem wam pokazać w ogóle mistrzów drugiego planu, który mam u siebie, bo macie tutaj moje koteczki, które sobie tutaj elegancko śpią. Możecie zobaczyć jednego, który leży na tyłeczku drugiego, a drugi siedzi w koszyczku malutkim tutaj, który służy mi właśnie do karmienia, więc będę musiał jej później to zabrać. Ale na początek wam w ogóle pokażę moją kolonię tych senilisów, bo one mają tutaj, widzicie, takie eleganckie gniazdo połączone z areną. No tu jest bardzo duża wilgoć, więc nie ma za dużo wystrojów. Ja też staram się tutaj na razie nic nie dokładać, chociaż myślę, że w przyszłości coś im dołożymy. Mam nadzieję, że ogólnie nie będzie jakoś mocno tutaj też zaroztoczone w przyszłości, ale sama Aphaenogaster senilis są właśnie jednymi z takich fajniejszych mrówek, agresywniejszych, które możecie hodować. I cały motyw polega na tym, że ich ogólnie nie znajdziecie rójkowych. Czyli każda kolonia, którą znajdujecie, to jest jakaś odłówka, ewentualnie jakaś kolonia, która została może rozmnożona, bo teoretycznie da się rozmnożyć te mrówki, jakbyście mieli dwie kolonie. Jeżeli chodzi też o samo gniazdo moich Aphaenogaster senilis, to ono prezentuje się w taki sposób. Możecie zobaczyć, że tutaj macie elegancko w tym momencie poczwareczki oraz chyba jeszcze larwy powinny jakieś być, bo niedawno były właśnie karmione i to wygląda tak, że mróweczki... O, tam z tyłu są larwy, tylko że one są schowane, nie? I w ogóle macie królową. O, ale nam się trafiło, bo ogólnie królowa jest ciężka do wypatrzenia i na wprost dosłownie w centrum kadru mamy teraz królową, która sobie siedzi w tej części. Tutaj widzę, że w drugiej części, której kiedyś przesiadywała, no zostało troszkę potomstwa, no ale moja kolonia nie jest jakaś teraz obecnie wielka i nie staram się też robić, żeby była jakaś gigantyczna, bo nie chcę robić, żeby to formikarium było, wiecie, nietransportowalne. Chwilowo tak to się prezentuje i ogólnie te mróweczki, wiecie, przynoszą tutaj swoje owady, kładą je i mróweczki się nimi normalnie pożywiają. W ogóle królowa złożyła nowy pakiecik jaj, z tego co możemy zobaczyć. Bardzo jest płodna z tego co widać. Tylko że no co, jest wygłodniała, więc ja będę musiał wam zrobić teraz cięcie i uratować koszyczek przed kotkiem, który w niej śpi. I pozbierałem nam teraz zawodników, możecie ich zobaczyć. Są to karaczany madagaskarskie oraz tureckie. No i teraz im rzucimy i zobaczymy, co będą mróweczki wyprawiać. Bo teoretycznie one są wygłodniałe, więc będą raczej bardziej aktywnie polować. I myślę, że stosunkowo szybko powinny te karaczany ogarnąć i wyłapać do samej kolonii. Ogólnie to jest tak, że one właśnie będą je wyłapywać i jak je już wyłapią, to będą je transportować w całości do gniazda i dawać larwom oraz będą się same nimi też pożywiać. No niestety tak wygląda, wiecie, krąg życia, natura i tak dalej. O, weszła do próbówki. Ciekawe, czy ją złapią. Widać, że karaczany to ogólnie dla nich jest cięższy temat do złapania, co jest dość ciekawe. Ale myślę, że mróweczki powinny sobie jako tako z nimi poradzić. Chociaż cholera wie, kurde, patrzcie, na razie to się organizują, nie? To jest też tak, że mrówki teraz wydały sygnał feromonowy i ten sygnał, wiecie, poszedł do gniazda i że... O, tutaj w ogóle jest jakiś przy gnieździe. To już go chyba, kolega jest chyba już załatwiony, bo jak tutaj przy gnieździe był, to... A nie, udało mu się, o dziwo. To jest tak, że mróweczki, wiecie, wracają do gniazda, wypuszczają sygnał feromonowy oraz, wiecie, intensywnie poruszają czułkami, żeby on się jak najszybciej rozniósł. I coraz więcej robotnic się organizuje, żeby wyruszyć na akcję walczenia z karaczanami. W ogóle możecie zacząć tutaj fragment jakiś, który niesie sobie robotnica. Tutaj jakieś kawałki kończyn sobie leżą. Ciekawa sprawa, że mróweczki to magazynują. Tu macie w ogóle głowę świerszcza, który jakiś czas temu wrzucałem, jak kupowałem. O, tu kawałki dalej świerszcza. Ale jesteście syfiarami mróweczki, ale możliwe, że one po prostu średnio sprzątają w gnieździe. No, ale wróćmy do tutaj naszej wiksy. O, mróweczki dorwały jakiegoś karaczana. Możecie zobaczyć, jak się na niego rzuciło. Jezu, ja się aż ich boję. No patrzcie na to, jak tutaj, wiecie, horda się rzuciła i już dorwały się. I niczym jak myrmikaria, zauważcie, że chwyciły za kończyny, czyli będą chciały chyba zrobić kadłubki. W ogóle tutaj patrzcie, jaka jest wiksa, nie? Mróweczki normalnie robią kosmos. Jezu, nawet tego madagaskarskiego dorwały już. Ja się ich boję po prostu, patrzcie na to, nie? Co tu się dzieje? Mróweczki po prostu mnie aż zaskakują. No i tylko tutaj, wiecie, pojedyncze. Tak naprawdę, wiecie, taka wiksa może trwać od paru minut do nawet paru godzin, bo to zależy od wielkości waszej areny i jak będą mogły te karaczany na przykład uciekać wam. Oczywiście nie musicie dawać żywych, nie? To też pamiętajcie. Ja daję tutaj akurat żywe im, no bo lubię obserwować, jak mróweczki polują. Możecie zobaczyć, nie? Że praktycznie obezwładniają w grupie i każda chwyta z innej strony, żeby, wiecie, unieruchomić w tym momencie swoją ofiarę. I wygląda to naprawdę ciekawie. Jezu, aż patrzcie na to. Po prostu aż współczuję ci, kolego. No ale tak wygląda krąg życia, nie? Bo to też jest tak, że ktoś spatrzy się, ej, gdzie idę ziemię, no bo tak wygląda też natura i chciałem wam pokazać, jak to może się prezentować, nie? To nie jest też tak, że ja jej na przykład co chwilę daję taką wyżerkę, tylko no, że to jest właśnie dość duża ciekawostka, że mróweczki potrafią i upolować, i na przykład zabrać padlinę. Bo też mało osób sobie zdaje sprawę, że mróweczki to w ogóle są sprzątacze. I one bardzo często, jak macie takie padnięte owady, padające owady, To one normalnie je wyzbierają wam i transportują do gniazda i przez to na przykład na chodnikach nie macie masy leżących owadów, tylko mróweczki je ogarniają. Nie doceniamy często tej pracy mrówek, co jest bardzo smutne, nie? I dobra, ja wam teraz przetnę i zobaczymy już, jak mróweczki będą transportować te karaczany do gniazda i jak będą się zachować w samym gnieździe. O, tu możecie już zobaczyć, że pierwszy karaczan jest w gnieździe. No i normalnie mróweczki go transportują do komory, gdzie mają w tym momencie larwy oraz poczwarki królową, co jest dość ciekawym wyborem, bo nie ukrywając, ja bym chyba jeszcze go trochę bardziej załatwił, zanim bym dał tutaj, gdzie mamy naszą, wiecie, centralną część kolonii i jednocześnie jej serce, chociaż może królowa się teraz chowała. Ciężko mi powiedzieć, bo królową, wiecie, u tych mróweczek jest bardzo ciężko wypatrzeć, ale Jezu, dość ciekawe. Patrzcie, jaka tutaj ładna larwa jeszcze sobie nawet rusza się i pewnie do niej właśnie transportowany jest ten karaczan, żeby kolonia ładnie się mogła pożywić. Jezu, ale aż to naprawdę są diaboliczne widoki. A tu idą kolejne, nie? Tu macie już drugiego i tu jest jeszcze trzeci. Naprawdę, te mróweczki są przerażające pod niektórymi względami, ale ja się nie dziwię, nie? No bo to tak wygląda właśnie w naturze, to tak się nam wyobraża, że nie wiem, wszystko jest miłe, urocze i słodkie, pierdzące, a tak naprawdę mróweczki to tak samo jak my potrafi wyłapywać zwierzęta i tak samo jak my je sobie przysposabiać, żeby mieć później z niego jedzonko. No i to jest, wiecie, krąg życia tak zwany. No i mróweczki tutaj normalnie, wiecie, transportują, tu są larwy już gotowe, nawet patrzcie, że chyba nawet leżą już, układają je, żeby one miały potem wygodniej do karmienia. Jaka jest wielka ta larwa. Tam z tyłu są kolejne, więc no przyjacielu, będziesz miał ciekawe przygody. I powiem wam, że nie mogę się doczekać spłakanych widzów, którzy będą pisać, o Jezu, jakie to zadystyczne, jak tak nie wolno. Bo mamy dzisiaj takie czasy, a nie inne. I mam nadzieję tylko, że algorytm YouTube'a nie utnie trochę zasięgu, bo trochę się tego obawiam. Ale dlatego, widzu, pamiętaj, by zostawić łapeczkę w górę, miły komentarz oraz podbić ten film, żeby mógł dotrzeć do jak największej ilości osób, żeby mógł się potem spłakać w komentarzach. W ogóle tak obserwując sobie te mróweczki, ja już chyba mam tytuł nawet na ten film, czyli Diaboliczne mrówki Reziego. No bo patrzcie, jakie one są okrutne. Ja już sam nie mogę się doczekać kolejnego filmu Remka z nimi. I będzie to <laughs> chyba bardzo ciężkie u niego, no bo ogólnie wiecie, widziałem, że trochę osób się spakiwało, że czemu Rezi nie wrzuca filmów z mrówkami w ogóle, ale wy zapominacie, że to jest ogromny twórca, który, wiecie, to traktuje jako urozmaicenie kontentu na kanale, a nie jako główny content i to jest też tak, że on nie będzie wam wrzucać filmów, nie wiem, co tydzień z mrówkami, tylko raz na jakiś czas, o ile w ogóle będzie wrzucać. Mam nadzieję, że będzie wrzucać, bo wtedy Poland Ants przelicza szakle. Ale sama taka, wiecie, obserwacja mróweczek jest dość ciekawa i każda kolonia, wiecie, jest też specyficzna. Możecie w ogóle zobaczyć, jak mróweczki tutaj już bardzo diabolicznie zrobiły pewną rzecz, której lepiej chyba nie mówić na YouTubie.
No, ale tutaj też macie to, że mróweczki aktualnie dalej sobie jeszcze pracują nad tymi karaczanami i już larwy czekają w gotowości. Czekajcie, trochę muszę oddalić. O, tu możecie zobaczyć normalnie larwę, która jest już szykowana i ona normalnie się rusza, bo one same mogą się pożywiać, nie? To jest tak, że one położą tego karaczana obok tej larwy i ona będzie się sama pożywiać. Jest to straszne, jednocześnie piękne, bo wiecie, robotnicy nie muszą poświęcać aż tyle czasu. A samo to, jak ta larwa już jest, wiecie, aktywna, to mówi nam wiele, jak kolonia, wiecie, wyczekiwała na już karmienie. I to jest też tak, że takie larwy mogą się też zjadać. To jest taka ciekawostka, nie? Tylko nie wiem, jak wygląda to akurat u naszych senilis, bo to jest też tak, że w zależności od gatunku, na przykład u myrmecji jest tak, że larwy mogą siebie nawzajem zjadać i często jest, że królowa ma na przykład ogromny pakiet jaj, a zostają z 2, 3. No i tak to teraz prezentuje się, nie? I ja w ogóle jestem ciekaw, bo niedługo ma być ten nowy sabotażysta, bo tam już były jakieś przecieki. To mam do was pytanie, czy chcielibyście, żebyśmy obejrzeli sobie tego sabotażystę nowego na live'ie? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem w sumie ciekaw, bo nigdy też nie oglądałem żadnych z tych YouTube'owych programów właśnie tych twórców. A z racji, że ja ogólnie Reziego lubię, to mógłbym poświęcić się dla was i z wami obejrzeć to. Ale Jezu, jaki to jest kłęb mrówek teraz, nie? I w ogóle jeszcze wam pokażę na arenie, że został ostatni karaczan, który jest jeszcze w trakcie ucieczki, walki i tak dalej. W ogóle w tle śpią kotki, nie? Dalej, mają gdzieś to wszystko i nie interesuje ich to, że coś się tutaj dzieje. I bardzo dobrze, bo tak to by mi przeszkadzało w nagraniach. No i został ostatni karaczan, który no ucieka przed tą resztą robotnic. A nie, tu jest jeszcze jeden. No ale on już jest złapany. No to one za chwilę będą je po prostu transportować i następnie będą dalej tutaj, wiecie, karmione larwy. W ogóle cała kolonia się będzie też pożywiać, nie? Bo to nie jest tylko tak, że same larwy będą karmione, ale też kolonia się będzie nimi pożywiać, chociaż ostatnio one dostawały miodek, one tak średnio są do miodu nastawione, ale też coś go jadą, nie? Więc jak ktoś by myślał o miodku, to może dawać, tylko że to jest tak samo jak wiecie, u wielu gatunków to jest tak, że dacie ten miodek, to one więcej go zasypują, niż go jedzą. Ja najczęściej właśnie staram się to jakoś dawać przy okazji, jak mam, ale nie, że wiecie, regularnie jakoś daję ten miód, nie? Bo widzę, że mrówki średnio są nim zainteresowane, bardziej są właśnie takim białeczkiem. I Jezu, jak to strasznie wygląda, nie? Ta larwa w ogóle na dole, czekająca na swój posiłek też wygląda fenomenalnie, a tu macie kolejne, nie? Jak się ruszają tam po prostu jest kłąb larw za nimi. I pewnie nie zobaczymy ich w ogóle. O, tam w ogóle nóżka jest, czyli no, karmią larwy. Pewnie jak już bardziej ogarną tego karaczana, że on nie mógł się ruszać, to pewnie zaniosą go tam. Ale dobra, już kończmy to, bo będzie naprawdę diabolicznie. YouTube da mi taką demonetyzację, że ja się po prostu spłaczę, jak ją tylko zobaczę. No, tak wyglądają diaboliczne mrówki, które ma też Rezi. Pytaliście się mnie ostatnio, co u mesorków i możecie teraz zobaczyć moją kolonię mesorków. Królowa już nam ucieka, klasycznie do swojej dziupli. Mik.
No i tak wygląda moja kolonia mesorków. Obecnie kolonia cały czas się rozwija. Możecie zobaczyć sporo larw, sporo w tym momencie jajeczek, bo królowa złożyła pakiecik. No i mamy tam chyba jeszcze mrówczy chleb, jeżeli dobrze widzę w ustach robotnicy. Czy one dalej sobie tam pracują i robią, wiecie, dalej rozwój kolonii. Ogólnie to jest tak, że z mesorkami nie ma teraz za bardzo kontentu i nie dlatego, że ja nie chcę wam go robić, tylko że nie ma za bardzo co, bo kolonia jest malutka, no nic się u niej ciekawego nie dzieje. Mogę wam jeszcze podnieść wieczko i pokazać, jak to wygląda od góry, no bo to wygląda mniej więcej tak, nie? Macie tutaj poczwarkę, macie tutaj trochę jajeczek, trochę larw, no i kolonia się cały czas rozwija i mamy tutaj już jakieś robotnicę medium. O, królowa wróciła, dzień dobry. No i to wygląda tak, że one sobie teraz żyją właśnie w próbówce. Próbówka też jest już sucha, więc one za niedługi czas przeniosą się najprawdopodobniej do gniazda, tam do miejsca, gdzie jest nawadnianie. Ewentualnie mogę im dać drugą próbówkę, to też w sumie co to za problem. I też się ktoś mnie pytał, czy w Poland Ancie można trzymać mrówki normalnie na arenie, nie podłączając im gniazda? Ja mówię, no oczywiście, że tak, no bo to jest ta zwana dowolność, nie? Co macie w systemie mrówsonowym, że możecie tego gniazda w ogóle nie mieć podpiętego i możecie je trzymać na takiej arenie. To jest rzecz chyba dla mnie oczywista, ale czasem pytacie mnie o takie dziwactwa, w sensie, że rzeczy oczywiste, na które moja odpowiedź byłaby tak. I też pamiętajcie, że jak piszecie do mnie jakieś pytania, to dawajcie takie pełne, już rozbudowane, a nie napiszcie hej, bo ja często na takie rzeczy już nie odpowiadam, no bo nie mam czasu czekać też, aż mi napiszecie, o co wam chodzi. No, to takie sprostowanie z mojej strony. No, ale możecie zobaczyć, jak moje mesorki się fajnie rozwijają. No i aktualnie myślę, że kolonia będzie tylko coraz szybciej się rozpędzać, nie? Bo to jest tak, że już są robotnice medium, to one będą lepiej mielić. Możecie zobaczyć w ogóle, ile tutaj już jest nasionek przyniesionych. To jest wszystko, co było, wiecie, na zewnątrz rzucone i one część przeniosły w ogóle do gniazda. Dalej sobie to leży <laughs> tutaj. Jest taki ich magazynek. I czekajcie, chyba to jest jedna robotnica padnięta. Nie, nie jest padnięta, ona sobie tam coś dłubie. No nieistotne, no jedna robotnica sobie tu siedzi, czy one normalnie, wiecie, wchodzą sobie tutaj, układają rzeczy, jak im się podoba. No i w głównej mierze, no ich główną częścią miejsca do życia to jest ta arena. No i możecie zobaczyć, jak ładna robotnica, najprawdopodobniej redhead się nam tutaj robi, bo przez to, że ona ma taką głowę jeszcze niewybarwioną, to najprawdopodobniej nam sugeruje, że ona będzie miała mocno czerwoną, nie? Bo tak to już by była czarna. Tak jak reszta jej ciała, więc będzie nam już pierwsza robotnica z taką ładną czerwoną główką, więc super. No. No i myślę, że wiecie, mesorki będą co jakiś czas po prostu aktualizowane, jak już będzie się coś bardziej działo, no teraz nie mam wam co więcej pokazywać.
No ja bardzo lubię mesorki, no ale no uciekającą królową do dziupli, która sobie tam siedzi, w ogóle czekajcie, no spróbuję zrobić bliżej na tą dziuplę. No to jest tak, że ja nie kumam w ogóle, czemu one do tej dziupli włażą tam, nie? Że co tam jest takiego fajnego, ale wybierają tę dziuplę, na przykład zamiast uciec do tego gniazda. No nic, no moje mesorki są specyficzne, jak możecie zobaczyć, ale przynajmniej idzie to powoli, ale do przodu. I nie wiem, czy słychać, ale mój kotek chrapie. I teraz jeszcze pokażę wam moją chromkę. Możecie zobaczyć, jaka śliczna moja chromeczka tutaj siedzi. Ogólnie ona sobie zrobiła bardzo ładne urządzenie na tej arenie. Tak bardzo, że wiecie, ja nawet nie wiem, gdzie ona ma swoje miejsce takie do leżakowania, czy też do funkcjonowania, ale widzę, że ona za chwilę się wybarwi już chyba na taki docelowy swój wygląd chromkowy, bo jest tak, że ona już ma takie odnóża chromkowe i brakuje tylko, żeby, wiecie, ten środkowy pancerzyk jej tam się zmienił kolorystycznie, więc pewnie jedna wylinka. No, ale bardzo ładnie urządziła sobie tutaj taką siecią swoje gniazdo. No i bardzo mnie dziwi, że ona się tam nie chowa, nie? Bo ona tam teoretycznie ma możliwość schowania się, ale jakoś chyba nie chce tego. No i tutaj też wodopój mi swój zakleiła, więc to jest bardzo smutne. Więc aktualizacja chromki tak się prezentuje. I jak, drogi widzu, dotrwałeś do tego momentu, napisz mi mesorki. Będę wiedzieć, że właśnie tutaj dotrwałeś. Pamiętaj, by właśnie podbić ten materiał, zostawić łapkę w górę oraz miły komentarz. Na razie!